Opowiedz mi straszną historię związaną z dziećmi. Ja zacznę. Cześć, mam na imię Natalia, a to jest kanał Paranormalia. Poruszam tutaj tematy z zakresu zjawisk niewyjaśnionych, wiedzy tajemnej, legend i przesądów oraz magii. Jestem mamą trzyletniej Łucji i półrocznej już Jaśminy. I słuchajcie, właśnie ziścił się jeden z koszmarów rodzicielstwa. Na pewno kojarzycie jakieś upiorne historie o dzieciach, które mówią swoim rodzicom, że widzą jakieś duchy, byty czy inne potwory. Szczerze, lubię takie historie, ale <laughs> niekoniecznie, kiedy <laughs> przytrafiają się mnie samej. A to się właśnie dzieje teraz i <laughs> szczerze mówiąc, ani trochę mi do śmiechu. Naprawdę nie przypuszczałam, że takie coś wydarzy się w życiu mojej rodziny, a jednak. Moja starsza córka od tygodnia mówi, że coś widzi. Słuchajcie, wszystko zaczęło się tydzień temu, kiedy to klasycznie odebrałam moją córkę z przedszkola, jechałyśmy razem na rowerze, wróciłyśmy do domu, Łucja zjadła obiad, potem poszłyśmy jeszcze na plac zabaw, żeby wiecie, <laughs> tak ją <laughs> kolokwialnie mówiąc wybawić przed spaniem, rozładować bateryjki. Mój mąż był w tym czasie z młodszą Jaśminą na spacerze. Kiedy zrobiło się już ciemno, wróciłyśmy do domu, przygotowałam kolację, potem kąpiel, zabawa i do spanka. I naprawdę bardzo chciałabym, żeby tak skończył się ten dzień. Obie córki śpią, a wieczór jest wolny. Ale <laughs> nie. Często jest tak, że kiedy dzieciaki śpią, ja wychodzę nagrywać filmy lub robić jakieś inne rzeczy w mojej pracowni i tak też było tamtego dnia. Wyszłam około 20, 21, a przed sobą miałam długą noc podpisywania kilkuset egzemplarzy mojej nowej książki Paranormalia – Prawdziwe historie o nadprzyrodzonych doświadczeniach. Jeżeli lubicie się bać, to zapraszam do lektury. Link do egzemplarza z autografem zostawiam w pierwszej linii opisu, ale książkę możecie też kupić w formie e-booka oraz audiobooka. I słuchajcie, książki podpisywałam właśnie tak od 20, 21 do 3 w nocy. Potem szybko wsiadłam na rower, latarka, czołówka na głowę i jadę do domu ze stanem przedzawałowym, <laughs> bo naprawdę nie lubię tak późno jeździć czy chodzić sama, bo nigdy nie wiem na co lub tym bardziej na kogo trafię. A miałam już parę nieprzyjemnych sytuacji, nawet ostatnio taka okropna, obrzydliwa. Ale zostawmy to, bo nie o tym jest ten odcinek. Muszę sobie swoją drogą w końcu kupić gaz pieprzowy. Wracam do domu. Mój mąż śpi z młodszą córką, a trzyletnia Łucja już od dawna przesypia noce sama. Być może to była 3:30, kiedy zamknęłam się w łazience z intencją szybkiego umycia się i wskoczenia do łóżka, bo następnego dnia musiałam wstać o 6, żeby przygotować Luśkę do przedszkola. Więc Miałam może 3 czy 4 godziny snu. Wchodzę pod prysznic i nagle otwierają się drzwi łazienki, a w nich stoi Łucja, zaspana i no mocno przestraszona. Trochę się zaniepokoiłam, bo muszę przyznać, że to był pierwszy raz chyba w życiu, kiedy widziałam moją córkę tak przestraszoną. Lusia jest generalnie bardzo wesołą i odważną dziewczynką, bardzo też ciekawską, nie boi się ciemności, nie boi się robactwa, w zasadzie to chyba niczego się nie boi, nie odczuwa nigdy jakiegoś też takiego panicznego lęku, tym bardziej takiego lęku irracjonalnego przed czymś, co nie istnieje. Ale tak, wtedy wyglądała na bardzo zaniepokojoną i bardzo przestraszoną. I naturalnie ja sama też się zaniepokoiłam, bo no, mój mąż śpi, w domu nikogo poza nami nie ma, nie było. Nie znam Łucji od tej strony i ta sytuacja była dla mnie dosyć sporym zaskoczeniem. I tak stałam w tej łazience rozebrana do rosołu i pytam się jej, co się dzieje. A Lusia mówi mi, że chce się przytulić. I <laughs> odpowiadałam jej, <laughs> wiecie, okazując maksymalną wyrozumiałość, biorąc pod uwagę okoliczności, czyli moje maksymalne zmęczenie i chęć po prostu położenia się spać. Odpowiadam, że zaraz do niej przyjdę i bardzo mocno ją przytulam. Poprosiłam ją też wtedy, żeby wróciła do swojego łóżeczka, a ona mówi mi, że ona nigdzie nie idzie. No i pytam się jej dlaczego. Brr, jak do tego wracam myślami, to po prostu mam ciarę. Wiecie, co mi odpowiedziała? Nie, nie, że się za mną stęskniła. <laughs> Nie. Powiedziała, że bardzo boi się wrócić do pokoju, ponieważ jest tam pan i ten pan robi tak. I dosłownie teraz udaje minę mojej córki. I ten pan robi tak. No nie jest to zbyt przyjemna mimika, starałam się to jak najwierniej odwzorować. Łucja powiedziała też, że ten pan jest bardzo duży i bardzo zły, robi minę i ona bardzo się boi i że ona nie pójdzie do swojego pokoju. Słuchajcie, była 3:30 w nocy, a w zasadzie można powiedzieć, że już nad ranem. Ja na maksa zmęczona po całym dniu i praktycznie całej nocy na nogach, a córka serwuje mi takie wiadomości. W mojej nowej książce Paranormalia znajdziecie historię o dzieciach, które doświadczają różnych zjawisk. Na kartach książki dosyć obszernie wyjaśniam, skąd takie doświadczenia się biorą i jak osoby starsze powinny na to reagować. <laughs> A więc słuchajcie, kto jak nie ja jest lepiej przygotowana na takie rewelacje z ust własnego dziecka. Jak kiedyś sobie o takich rzeczach myślałam, to byłam pewna, że zachowam zimną krew w takich sytuacjach, bo mam niezbędną wiedzę, w jaki sposób rozmawiać z dzieckiem, jak reagować oraz też jak oczyszczać dom z takich nieprzyjemności.
Jednak to życie weryfikuje, a ja, co tu kryć, w tamtej chwili trochę się przestraszyłam. Oczywiście nie dałam po sobie tego poznać, przynajmniej mam nadzieję, bo kącik mi nawet nie drgnął, kiedy mówiłam mojej córce, słuchaj kochanie, w naszym domu jestem tylko ja, ty, tatuś i Jasia oraz nasze kotki. Poza nami nikogo tutaj nie ma i tak dalej, i tak dalej. Jesteś bezpieczna, tego typu mantry uspokajające dla dziecka. Już nie mówiłam Lusi, żeby szła do łóżka. Widziałam po niej, że nie chce, że się bardzo boi, więc w środku nocy siedziała sobie ze mną w łazience i czekała, aż doprowadzę się do ładu. A potem razem poszłyśmy do pokoju. Naprawdę takie sytuacje z dzieckiem są trudne. Z jednej strony, no nie powinno się zaprzeczać temu, co mówi dziecko, bo wtedy podważamy jego zdanie i dziecko traci zaufanie do samego siebie. Natomiast moim zdaniem o wiele większym błędem jest dopytywanie dziecka o szczegóły lub czy ten ktoś, czy coś, co dziecko widuje, cały czas jest w pokoju, czy domu, czy dziecko się tego boi. A tego, czego moim zdaniem absolutnie nie powinniśmy robić jako rodzice, to pokazywanie dziecku, że się boimy, bo jednak dzieci czują takie rzeczy, więc słuchajcie, trzeba być twardym, żeby dziecko wiedziało, że ma w nas oparcie niezależnie od sytuacji, szczególnie w sytuacjach właśnie tak abstrakcyjnych. Także ja byłam twarda, dzielnie poszłyśmy razem do pokoju, nie zadawałam żadnych pytań, ale też nie oceniałam mojej córki w żaden sposób, nie wracałyśmy po prostu do tego tematu. Natomiast czy ja coś dziwnego czułam? Słuchajcie, niestety, niestety tak. Łucja mocno się we mnie wtuliła, a ja miałam ogromne problemy z zaśnięciem. Czułam się obserwowana i odczuwałam jakiś taki dziwny niepokój. A przyznam, że w domu takie uczucie strachu czy niepokoju duchowego, powiedziałabym, jest mi obce. No bo dom to moja bezpieczna przestrzeń, również duchowo, tak samo moja pracownia jest moją bezpieczną przestrzenią i nigdy się tutaj nie czułam w żaden sposób zagrożona. Co ciekawe, tamtej nocy miałam też sen, który jeżeli jesteście ze mną dłużej, to wiecie, że od wielu, wielu lat śnię regularnie. Mianowicie śniło mi się, że byłam w mieszkaniu w kamienicy, weszłam do niego, a po mojej lewej stronie leżał bardzo stary, zaniedbany mężczyzna. Leżał na czymś w rodzaju łóżka szpitalnego, takiego zaniedbanego i klasycznie, jak w tych snach bywa najczęściej, wyciągał do mnie rękę. I ja w tych snach zawsze go ignoruję. Chyba nie zdarzyło się, żebym do niego podeszła. I zmierzam dalej do drzwi, które prowadzą na taki długi, bardzo długi korytarz, gdzie po jednej stronie jest wiele, wiele drzwi prowadzących do różnych innych pokoi. Zwykle w snach, w których wracam do tego miejsca, do tej starej kamienicy, otwieram kolejno drzwi i zwiedzam te pokoje, które się za nimi kryją. Jednak chyba no, nigdy nie spotkałam we śnie nikogo poza tym starym mężczyzną leżącym na łóżku przy wejściu. Tymczasem tamtej nocy w śnie, w końcu korytarza, widziałam długi cień, ewidentnie o posturze mężczyzny. Był tam i czułam, jakby mi się przyglądał, choć oczywiście był to cień, więc nie widziałam twarzy. Jak możecie się domyślać, tamtej nocy się <laughs> nie wyspałam. Obudziłam się rano i cały czas wracałam myślami do tego, co mówiła moja córka. Przez następne dni uważnie się jej też przyglądałam, ale no nie wracała do tej sytuacji, więc ja też nie zaczynałam tego tematu. Jednak słuchajcie, czułam, że coś było na rzeczy. Zauważyliśmy wraz z mężem, że młodsza córka z kolei, która w czasie, kiedy starsza jest w przedszkolu, śpi w jej pokoju, nagle nie chce tam przebywać. Kiedy albo ja, albo mój mąż ją usypialiśmy na łóżku Łucji, od razu zaczynała płakać, ale tak wręcz histerycznie. Mój mąż mi nawet wtedy powiedział, że coś jej się w tym pokoju nie podoba. I powiedział mi to w ogóle zanim ja opowiedziałam mu o tej sytuacji z Lusią w nocy. Więc coś tak wszystko, wiecie, te wszystkie sytuacje tak się jakby zbiegły w czasie. Przyszedł wieczór i znowu to samo. Lusia nie chce sama spać, bo boi się pana, który robi tą minę. Słuchajcie, moim zdaniem nie ma takich przypadków. Przyglądając się takim zjawiskom, warto wiedzieć, że czasami dzieci w taki sposób, kreując w swojej głowie jakieś irracjonalne potwory, zastępują nimi krzywdy, których być może doświadczają w rzeczywistości. Natomiast moja córka jest wychuchanym, szczęśliwym dzieckiem i żadne przykrości jej w życiu nie spotykają. Zresztą swego czasu przerabiałyśmy już wymyślonego przez niego lwa, który miał czyhać w pokoju i z mężem musieliśmy Lusi tłumaczyć, że lwy są w zoo i w Afryce, a nie w naszej na przykład łazience czy na Lusi łóżku. Ale to była raczej dla niej taka forma fantazyjnej zabawy. Oj, nie, nie, słuchajcie, dla mnie ta sprawa ma zupełnie inny wymiar. To, że ja po pierwsze czułam czyjąś obecność, czułam niepokój i potem miałam ten specyficzny sen. Czułam intuicyjnie, że coś zaburza nasz domowy mir, co, jak wspominałam, no raczej się nie zdarza. Słuchajcie, trwały takie akcje z nocnym budzeniem i ogólnym niepokojem. No tak kilka dni oczyściłam dom. Jak to robić, pokazywałam niejednokrotnie w filmach, czy na TikToku i na Instagramie. Na dzień, w którym nagrywam ten odcinek, od 2 dni mamy spokój i mam nadzieję, że tak zostanie. Jasia wczoraj przespała 2 godziny w pokoju Łucji i to bardzo dobrze wróży. Lusia też się w nocy nie budziła, nic nie mówiła, więc <laughs> mam naprawdę szczerą nadzieję, Że nic już nie będzie próbowało nas w nocy straszyć. Naprawdę jestem ciekawa, co to mogło być, bo pierwszy raz mam z moim dzieckiem taką sytuację. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie i czy przeżyliście coś podobnego. Może sami, będąc dziećmi, widzieliście różne rzeczy, a może dzieci w waszej rodzinie skarżą się na jakieś widziadła. Sekcja komentarzy jest dla Was. Tymczasem to już wszystko na dziś. Jeżeli odcinek się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia już niedługo.